Cześć, tu Dzieciaki od Kuchni. Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj z, z Oliwka w kuchni rządzi. Rządzisz?
Tak.
A jakże? Oliwka, co Ty lubisz?
Tęcze.
Tak, Oliwka chciała się Wam pochwalić, że uwielbia tęczę, więc dzisiaj będzie...
I samochody blue.
Aj, blue samochody, słuchajcie, też lubię dobre fury. Niebieskie również. To co, zabieramy się? Dzisiaj pokażemy Wam przepis na orzeźwiające, szybkie letnie ciasto na biszkopt. A kto nam jeszcze dzisiaj pomaga? Króliczek?
Tak.
Też kolorowy.
Też, też uwielbiam tęcze. Hop, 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 hop.
Super. Potrzebujemy do przepisu biszkopt, który mamy już upieczony.
Mama.
Tak, poczekajcie, musimy tutaj kolegę zamontować z powrotem. Będzie dzisiaj sprawdzał, czy dobrze robimy. Tak?
Tak.
Tak.
Ma nawet
Przepis na biszkopt znajdziecie na naszej, naszej stronie.
ma dziwne oczka.
<laughs> Tak, ale jest przesłodki. Na naszej stronie. Do tego potrzebujemy jeszcze słoik prażonych jabłek oraz dwie galaretki rozpuszczone w dwóch szklankach wrzątku. Może to być galaretka pomarańczowa, może być cytrynowa albo brzoskwiniowa. My dzisiaj rozrobiliśmy pomarańczową, da nam trochę takiego przyjemnego kwasku w smaku.
A mogę? A mogę teraz?
Oczywiście Oliwka już się nie może doczekać, więc rządzimy. Do miski przekładamy sobie jabłka, cały słoik litrowy. Dobrze, odłożymy na bok. I do jabłek dodajemy galaretkę, powoli już tężejącą, ona ma taki żelkową konsystencję, jeszcze nie stałą, ale już nie, jeszcze, już nie wodnitą, nie taką pływającą, tak?
Mamo, już możemy.
<laughs> Słuchajcie, Oliwka dzisiaj się już nie może doczekać. Ciasto jest naprawdę orzeźwiające i smaczne i bardzo proste. Super. Ok, wymieszasz wszystko ładnie. Mieszamy.
Wow. Ale ciąglutki.
Tak, już tak trochę ta galaretka ciągnie, ale jeszcze nie jest stała. Jeśli będzie stała, to nam nie zwiąże tych jabłek. Tutaj niczego nie, nie musimy dorzucać, ani cukru, ani, do, ani innych dodatków.
Ten.
Jak Oliwka? Mamy już gotowe?
Tak.
Tak, zobaczcie, słuchaj, Oliwka pięknie tutaj nam połączyła jabłka z naszą galaretką. Uwaga na rączki. Sprawdź, czy na pewno idealnie. Musi być idealnie. U Oliwki perfekcja to jest na pierwszym miejscu.
Okej.
Słuchajcie,
Nie ma ogródków.
nie ma grudków. Wyciągamy nasz biszkopt.
No, a to nie mogę położyć.
Słuchajcie, pozostawiamy. Już Ci podam talerzyk.
No, to nie mogę.
Bardzo proszę. Tu możesz położyć z boku.
A dzięki, dzięki, dzięki.
A bardzo proszę. Pozostawiamy na papierze do pieczenia, ponieważ z niego zrobimy tamę. Wierzch odkładamy.
Ciężkie.
Ciężkie, zaraz Ci pomogę. A drugą część wkładamy z powrotem do naszej formy. Oliwka, <laughs> słuchajcie, już w pośpiechu chce zalewać, więc zalejemy. Zobaczcie. Powoli tęgnie, ale nie będzie nam się tak rozlewała na boki i wsiąkała w biszkopt. Super. Hop.
Mm.
Poczekaj, mama trochę wyciągnie. Mogę? O, nam zostało jabłuszka. Dobrze.
A tutaj to
Teraz tak, słuchajcie, po bokach wkładamy sobie noże, robimy małą tamę, żeby nam galaretka, mimo że już tężeje, nie wlewała się pod spód pod biszkopt, żeby nam dodatkowo nie namakał.
nosi.
A ponieważ biszkopt, mimo tego, że w formie, jak go wylewamy przed pieczeniem, jest idealny, to po wystygnięciu, po upieczeniu on troszeczkę odchodzi od brzegów, więc zmniejsza swoją objętość, więc robimy małą tamę. Słuchajcie, tama gotowa. Układamy wierzch biszkoptu. Hop. O, troszeczkę nam pękł, ale to nic. Słuchajcie, tutaj nic się złego nie stało. Ułożymy go ładnie. Galaretka nam go ładnie zwiąże na wierzchu.
Tak.
<laughs> Oliwka, sprawdź. Jest w porządku?
Tak, w porządku.
Tama nam tutaj tak zablokowała. Pięknie. Słuchajcie, wkładamy ciasto do lodówki na około trzy godziny, żeby...
I tu, tu, i tu, i tu, i tu, i tu, i tu, i tu,
Tak. <laughs> Oliwka cały plan zabudowy przedstawiła. <laughs> Wkładamy do lodówki na około trzy godziny, żeby te, ta galaretka z jabłkami nam ładnie stężała.
i tu, i tu, i tu, i tu, i tu, i tu,
Przed podaniem lukrujemy bądź posypujemy cukrem pudrem.
tu, i tutaj, i tu.
Oczywiście, jak zwykle, efekt końcowy.
A mama, a mogę ci to pić?
Tak, Oliwka już leci coś wypić, więc szybciutko się pożegnamy. Yy, życzymy Wam smacznego. Efekt końcowy jak zawsze pokażemy Wam na zdjęciach. Zapraszamy na kolejne odcinki z naszym udziałem. Do zobaczenia.
Ej, a to jest...
Cześć!
Cześć.